No.
No, cudownie! Dobra, nie wyszło.
<laughs> Nieważne, tak? <laughs>
O Boże. W życiu tak źle nie zaśpiewałem, naprawdę.
A słońce dalej nie chce wyjść, nie? <laughs>
Kupię słońce, dobra, czekaj.
Co?
Ja tutaj, czekaj, zaraz jeszcze raz zaśpiewam. <clears throat> No, cudownie! O, jak jebło do góry. <laughs> Jest, dobra.
<laughs> Nie widzę słońca nawet, lol.
Ja też nie widzę, nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Dobra, siemanko, jestem Vertez, ze mną jest Hunter.
No, witam.
Witamy was w kolejnym odcinku Pokémon na serwerze Pokeblock. Siema. <laughs>
Takiego przywitania nigdy nie było. Pewnie pierwsze osoby tam co wzięły, nie słuchają, no i o kurwa, no i słuchawki zdejmę.
No tak bywa, nie?
Dobra, także ja powiem teraz dalej.
Dobra, słuchajcie, dzisiaj otwieramy skrzynię.
Znaczy ja miałem to powiedzieć, także powiem jeszcze raz i dzisiaj otwieramy skrzynię!
Dobra.
<laughs> Dobra.
Pokémon. Co? Lecimy?
No to możemy. Mamy dla was 16 skrzynek legend do otwarcia.
Tak.
Tu przed gościu, który też trochę się wczuł w otwieranie skrzynek, aż mu na głowę zasz...
<laughs> I ma na głowie.
To jest uzależnienie, kochani, jak będziecie otwierać dużo skrzynek, to...
No.
O, pa, jajkami!
Już mu Pokemony wylatują z tej skrzyni, a on nie może złapać, bo ma na głowie.
Pluję jajami, gościu, ja nie rozumiem, dobra.
No. Dobra.
To co? Mamy do otwarcia 16 skrzynek legend, kochani.
Tak.
Możemy sobie zobaczyć tutaj na otwórz E i zobacz, że w tej skrzyni możesz zdobyć Master Ball, Master Ball, Master Ball, Master Ball, także widzicie dużo...
Ewentualnie Master Ball.
No, tam ja jeszcze słyszałem, że podobno Master Balla można zdobyć.
No.
No ale okej. Wszystkie legendy, jakie są do zdobycia, możemy sobie zdobyć. Zobaczymy, jakie zdobędziemy legendy. Kto zdobędzie najlepszą legendę.
Tak.
Najlepsze legendy to jakie są uważane na serwerze, to jest Mewtwo i Rayquaza. Zobaczymy, kto zdobędzie.
Ja chcę Mewtwo. Lubię tego Pokemona.
No ja też chcę. Zobaczymy, zrobimy sobie taki ranking, kto po prostu zdobędzie więcej Mewtwo.
Dobra. <laughs> To co?
Dobra, to uwaga, ja odpalam pierwszą nosem, tylko wezmę kabel.
Czekaj, bo mi tu dupą się odwrócił jakiś typ. No, okej. Powiedz kiedy.
Uwaga, 3, dobra, to 3, 5, 8, go.
Go. Dobra. Rusza się, rusza się.
Raikou, Zapdos, Kyogre, Groudon, Mew, Lugia, Celebi, Rayquaza.
Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, co będzie?
Mewtwo, mam Mewtwo!
<gasps> No Mewtwo mi trzepnął.
A, <laughs> ja mam Mewtwo!
God damn. Ale mam Celebi, on jest fajny.
To jest ten zielony taki.
No, no. Tak chyba w kryształach on był, tak?
Nie, to otwórz sobie.
To czekaj, otworzę.
Jakby co, wszystkie legendy są na 40 levelach.
No to ten, co w Pokemonach kryształowych dało się jakimś bugiem otwierać. Hehe.
To jest taki zielony, to jest trawiasto-psychiczny.
No.
Fajny, fajny Pokemonek.
No fajny, fajny.
Dobra, lecimy z kolejną.
Dobra.
A ja patrz co trafiłem! <laughs> <laughs> 1-0 dla mnie.
<laughs> Dobra, kolejna?
Dobra, to lecimy z kolejną.
Tak.
Odliczaj.
3, 2, 1, dupa! I co będzie?
Dobra, leci. U mnie pierwszy był Celebi. Teraz tak nie widać, nie?
No.
Że nie widać tego, nie ma różnic żadnych pomiędzy bolami.
No jak leci, no nie? O, Groudon.
A mi Mew poleciał.
No kurde. Ty, jaki to jest koksu. Dobra. Kolejna?
Kolejna, to teraz ja odliczam.
Tak.
Uwaga. 3.
Okej.
<laughs>
Może być. Jak kto woli. Co będzie, co będzie, co będzie? Miutu dawaj.
Miutu.
Kuźwa.
Nie mam. Jezu, daleko do Mewtwo.
Moltres. Zapdos. No, jak ja rozsadzę, sprzedam, kto mi strzeli na PayPala 100 zł, to oddam Groudona, nie? <laughs> Ja no żartuję. Nie wymuszam hajsów. Dobra.
Haracz.
<clears throat> Haracz.
<laughs> Dobra, to teraz ty odliczasz.
Odliczasz? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dobra. Na razie prowadzę 1-0, bo mam jednego Mewtwo.
Tu, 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 tu.
Zobaczymy, co poleci teraz. No, Rayquaza mi poleciała.
A jeszcze czekam. Jest! Jest! Mam Mewtwo!
Trafiłeś?
Tak. Haha.
Dobra, to w takim...
Pokazać ci dla potwierdzenia, patrz. Gdzie on jest? Zbaczył się.
To musisz jeszcze raz, bo musisz może w inną stronę.
O. Ha!
To patrz na to!
Bitches!
Ha!
Teraz ci się trafiła?
No.
No, no nie wierzę, już ma dwa te najlepsze, nie?
<laughs> Dobra.
To jest nie fair, to jest nie fair, dobra.
To teraz ja odliczam.
Tak.
1, 2 i dupa.
Poszło? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Dawać mi to legendy, ale się tych legend nachapie. <laughs>
Zapdos mi poleciał.
Jest! Rayquaza!
Trafiłeś?
No, patrz.
To kurde.
Patrzaj.
Dawaj ją.
Widzisz? Ha!
Nie, nie, gdzie, halo, halo.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Zostaw.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Czekaj, bo mi się Mudkip wyłożył.
Czekaj.
Mudkip, chowaj się, cwelu.
Chowaj. Dobra, dobra, dobra.
Dobra.
Co to on ma? Jakieś zororarki.
Zoroark. To jest forma ewolucyjna Zoruły.
<laughs>
Dobra, teraz ty odliczasz.
Dobra. Uno, do, dre, yo.
<laughs> Jo.
<laughs> Czekamy, czekamy.
Dobra.
Co będzie, co będzie, co będzie? O, stój, nie, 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 teraz nie stój, teraz leć.
Kurde, Groudon.
O, stój, stój, nie, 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 leć dalej, leć dalej. No, no dalej, ale nie pogardzę tym Pokemonem, ale no dzięki. Raikou.
No to w sumie jedno z tym, tak naprawdę.
A słuchaj, jak mam teraz pełny ekwipunek Pokemonów, to jak otworzę, to do boksa poleci, czy nie otworzę?
Tak, do boksa.
Do boksa poleci? To sobie otworzę w sumie. Ciach.
Dobra, to teraz będę odliczał ja.
Dobra. Alright.
Jak lecimy po różnych językach, to uwaga, najlepsza wyliczanka po niemiecku. 1, 2, 3, spierdalaj.
Ja chciałem po niemiecku.
Proszę bardzo.
<laughs> A co ci się trafiło przed chwilą?
Przed chwilą mi się trafił Groudon, a teraz mi się trafił kolejny <laughs> Groudon.
A, okej. Pamoltres. No też mam dwa Groudon. Dobra, Moltresa biorę, też jest fajny.
No to teraz możesz ty, będziemy. Pokaż, ile języków znasz.
Okej. No już tyle, wiesz?
<laughs>
<laughs> 1, 2, 3, go.
O, zaszalał.
No. <laughs> Co będzie teraz? Co będzie teraz? Dawaj, dawaj coś fajnego.
Celebi, Zapdos, Celebi, o, Mewtwo! Minął mi! Minął mi! Ja!
Ja mam Zapdosa.
Ja Suicuna. Takiego...
Suicuna.
No ja z Kuna dotrafiłem. A co to za pokebole? Halo, ja bierę. Moje, co tu?
Co ty tutaj? Co ty tu ma?
Pokebola znalazłem, patrz.
A, okej.
Dobra. To teraz odliczam ja.
O, zdradzanie miejsca respienia się poków ban. O kurde, to my bana dostaniemy po naszych odcinkach.
Ale nie, to tam gdzieś... No to ty tamta, halo, halo, no to tam takie wiesz.
No halo, halo, halo.
Takie zdradzanie może być.
Dobra. Liczysz, panie.
Dobra, to teraz ja będę po francusku, o ile dobrze pamiętam. To będzie un, deux, trois. I lecimy.
<laughs> Dobra.
Nie wiem, dobrze, chyba dobrze pamiętam. Ja wiem, taka piosenka była, taka un, deux, trois, tararikon, sikon, sa.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> O nie.
Moltres mi się trafił.
A mi znowu Rajką.
Kurde. Dobra, to teraz leć dalej.
O, wyzywają się na czacie.
Pierdzielaj, złodzieju. Łooo.
O! <laughs>
<laughs>
Czy mam...
Pani, wygrałeś Baniliadę.
<laughs> Baniata. O nie.
O Boże. <laughs> To teraz ty odliczasz.
Banhammer. Odliczać?
No.
Dobra. QWRT, jo.
QWR.
<laughs> Co to będzie, co to będzie?
No mam nadzieję, że trafi mi się Mewtwo.
W naszych skrzyneczkach. O!
Ja cię... Moltres.
Kolejny piesek. Chyba piesek. Entei to piesek był, nie?
Tak.
Dobra, tu mam pieska.
Zostało 6 skrzynków. Uwaga, ja teraz będę odliczał po japońsku.
Mhm. Dobrze.
Tam jest takie 3-4, to się mówi takie uwaga, uwaga, uwaga. No! Lecimy.
Okej. Co to będzie, co to będzie?
Kiedyś zostanę poliglotą.
Co ci minęło?
Moltres, Groudon, Celebi.
Yes!
Daleko, daleko.
No, no, nie, nie, stój, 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 stój. Jest, dobra. Rayquaza.
Co cię trafiło? Co ty gadasz?
No, ale wiesz, jak to było? Na Mew mi się zatrzymało i już stało. Stoi na Mew, zatrzymało się, nagle patrzę na Mew, tu przeskoczyło tak, to, nie, ale stój, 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 nagle, nie, zmieniło się, o dobra, stój, stój, stój. Tak, takie coś było.
Dobra, to teraz, ty odliczysz.
Ja mam odliczać.
Mhm.
To dobra. To ja to odliczę po moich Pokemonach. Gotowy?
No.
Cyndaquil, Ig, Celebi, Groudon, Mewtwo, Rayquaza, yo. Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Coś fajnego?
Właśnie od kogoś, właśnie zapomniałem powiedzieć, że od kogoś dostaliśmy jajka i nie wiemy, co dokładnie jest w tych jajkach.
<laughs> Bez kitu. To coś się wykluje.
Kurwa, kolejny skun.
A mi Suicuna.
Zostanę dealerem.
Suicuna.
Ja to samo.
Dobra.
Dobra. I to teraz ja będę odliczał.
Odliczamy. No.
To ja sobie strzelę to i z ogona.
Mhm. <laughs> Zagona.
No tutaj przy ogonie jestem.
O nie!
Jak spojrzysz...
Skrzynkę legendy oddałem komuś, no nieważne.
Oddałeś komuś?
No, bo kliknęło mi się kół, ale spoko, mam jeszcze kilka. O, ktoś mi oddał chyba.
Czekaj, jaki nick kto wziął?
No, nieważne. Dobra.
Masz na pewno? Bo jak nie masz, to zaraz zabiorę tutaj komuś i...
A drogie są?
Znaczy, skrzynki można wydropić, ale nie powinno się.
Dobra, to niech ktoś ma prezencik. Jedną skrzyneczkę, nie?
No dobra, czekaj.
Pum, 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 pum. Widzisz, wtedy VIPa oddałem, teraz skrzyneczkę komuś oddałem.
Okej, czekaj, czekaj, to ja...
Dobrze, że nie klucz. <laughs> Hop, hop.
Poczekaj, to ja tylko dorzucę ci jedną.
Nie, ja mam skrzynki, ja mam skrzynki.
Ale żeby było porówno. Czekaj, to tu. Tutaj jedno ci oddaję. To, dobra, teraz wszystko się powinno zgadzać.
One się nie chcą łączyć ze sobą. Dobra.
No właśnie też tak widzę, że nie chcą się łączyć, ale okej.
<clears throat> Mhm. To odliczasz?
Tak, teraz moja kolej.
Dokładnie. Się szpanują Pokemonami.
Dobra, to ja odliczam, idę sobie strzelić z ogona.
To ja też strzelę z ogona.
To uwaga, teraz będę odliczał po rusku.
Dajesz. Okej.
Adin, 2 i 3 i 3 i 3 i lecimy.
I tak, tak. <laughs> Co to będzie? Zobaczmy. A jakie ładne poksy mi minęły. Oczywiście zatrzymały się na gównie. Znaczy, no może nie gówno, ale już mam Groudona, nie?
Groudon. <laughs> Też Groudon ci poleciał?
Tak. Ogon ma Groudona!
Dobra.
To tak być nie może.
Dobra, dawaj teraz ty.
Ja mu strzelę w miejscu, gdzie siusia.
<laughs> Właśnie.
Będę pod Mew.
To.
Tak, taki pedo Pokémon, dobra. <laughs> Jesteś tu gdzieś?
Dobra, to ja mu też strzelę tutaj spod tego, spod odbyta.
Gdzie jesteś? Tutaj, dobra.
No to ja mu spod odbyta strzelam, tak to.
Okej. Powiedz kiedy, czy to ja liczę?
Ty liczysz.
To będzie raz 20, 50, 80, 20, he, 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 już.
Dobra. Trochę zabolało tego Mew.
Dostał po jajcach.
Zastęknął, no. I co? Mewtwo? Nie. No.
Articuno.
Mi się Moltres trafił.
No, czyli <laughs> strzeliliśmy mu w ptaka, dostaliśmy ptaki, nie?
To ja mu strzelę teraz.
No.
Stopę mu strzelę.
Czym?
Stopę mu strzelę.
Dobra. Stopa. Powiedz kiedy.
Dobra. Raz, dwa, pff, a lecimy.
<laughs> Może być.
To jest mowa wiatrów.
<laughs>
Taki język. Lugia mi się trafiła.
Celebi.
Dobra, i został ostatni.
Celebiusz. Tak, ostatni, dokładnie tak.
Z czego strzelamy?
Strzelmy sobie, zobaczmy. Dajmy mu tutaj, w gardziel.
Tutaj podobno, gdzie po jednym ciosie przeciwnik jest dead.
No.
Dobra.
Kto?
Ty.
Ja?
Tak, ty.
Ja.
Tak, ty.
I dobrze, no to ja powiem coś takiego, że jeśli teraz wydropi mi Mewtwo, to wydropi mi Mewtwo. Już.
Bo remis mamy.
Ładnie powiedziałem? Co?
Remis właśnie mamy. Nie wiadomo, co komu teraz poleci.
Shit, Celebi znowu.
Mewtwo!
No nie.
Mewtwo! Mewtwo!
No nie.
<laughs> Mewtwo mi poleciało!
Ej, no szkoda, że ci poleciał.
O ja nie mogę. No to wygrałem rozgrywkę normalnie.
Tak, ja mam Mewtwo, Rayquazę i Rayquazę, tak? A ty masz...
Nie, ty miałeś dwie Rayquazy?
No?
A, to remis jest, dobra.
A to remis? Ha, dobrze.
Bo ja mam dwa razy Mewtwo i Rayquazę.
A ty kurde.
A, czyli to ten, dobra, dobra.
To wyrównałeś teraz.
To wyrównałem, dobra. To w takim razie odchodzimy z tego pojedynku remis. Ja zapomniałem, że ty drugiego tego.
Mhm.
Drugą Rayquazę.
No to zapomniałem, tak teraz popatrzyłem, nie? <laughs> Chili, chili, musi zjeść chili.
O, to cwaniak. Dobra, to zjem i potem nagram, jak robię z tego.
Dobrze.
Transmisja z łazienki będzie później, nie?
<laughs> W obie strony, tak?
Oczywiście, jak najbardziej.
Dobrze, to jest dobre.
Pieczę dwa razy.
<laughs> Co robimy?
To co? To możemy w sumie kończyć odcinek i kolejny rozpoczniemy sobie w kolejnym mieście superanckim, fajnym, bo będzie coś fajnego wam do pokazania będziemy mieli.
Mhm. Dokładnie tak. Ja sobie tak rozkminiłem teraz, że możemy jakąś legendę w jakiś konkursik oddać, tekst, który mamy, no nie? Ale to w kolejnym odcinku coś powiemy o tym, nie?
A to na przykład możemy. Mhm, to możemy w kolejnym na przykład powiedzieć.
A jak nie, to jeszcze w kolejnym. <laughs>
Albo w kolejnym jeszcze, ale jak nie w kolejnym, to w kolejnym.
Bo tutaj mamy takie powtarzane, no nie? To można zawsze jakąś...
No to przykład możemy zrobić tak, że mi się trafiły dwa razy Mewtwo i jedna Rayquaza, to ja mogę oddać Mewtwo.
Mhm. Mhm.
Tobie się trafiło dwa razy Rayquaza i jedno Mewtwo, to możesz oddać Rayquazę.
No. O kurde, to ktoś by miał naprawdę kozackiego Pokemona.
No, ode mnie też.
No. To widzicie. Jest fajnie, jest fajnie, warto oglądać Pokemony.
Także może co, może po prostu pod tym odcinkiem zrobimy i żeby ludzie z dwóch odcinków tam na przykład sobie komentowali.
<laughs>
I wybierzemy sobie z komentarza kogoś, kto będzie... I po prostu napiszę niech w komentarzu, dlaczego miałby dostać akurat on tego Pokemona i niech się wysili.
Mhm. Dokładnie. Wysilcie się, ale w kolejnym odcinku jeszcze nie wybierzemy, tylko jeszcze w następnym, bo jak wiecie, ja to nagrywam na zapas, bo wyjeżdżam.
Taka osoba.
Także muszę być przy tym, przy wybieraniu, nie?
Także no. Także później powiemy.
Także macie sporo czasu na myślenie, możecie coś rozkminić i my te Pokemony oddamy. Tak, wybierzemy jakieś dwa naprawdę kozackie komentarze i będzie fajnie.
Dobra. No i to by było w sumie na tyle.
Tak? To super. To kolejny konkurs, kurde. <laughs>
No to kurde, no my konkursy robimy, że o Jezus Maria.
Mhm. No to co, to dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Wysilcie się naprawdę fajnym komentarzem do tego odcinka. Dodajcie do ulubionych, udostępnijcie na fejsie, subnijcie Huntera, subnijcie mnie, jeśli nie subujecie nowego kanału, za co wam bardzo dziękujemy. I kończymy. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć. Hej!
Yo!
Yo!